Siemano widzowie, dzisiaj nagrałem kolejny odcinek z serii do Championa i zaczynamy na 895 MMR i co? Miłego oglądania. Chciałbym was jeszcze zaprosić na mojego Discorda, na którym możecie znaleźć teammate'a, możecie sobie pogadać z ludźmi, możecie znaleźć wszystko, co byście chcieli na mój temat, wszystkie jakieś media społecznościowe, są tam ogłoszenia informacji o kanale, także zapraszam i miłego oglądania. A teraz przejdźmy już do pierwszego spotkania, w którym gramy z Archie, jakimś takim z temu. I co? Pierwszy kick-off przebijamy na bok. Podskakujemy. Trochę dziwny reset, niepotrzebny. Teraz dziwny pinch. Ja trochę zrotowałem, czekam na teammate'a. Staram się mu podać, ale się trochę nie zrozumieliśmy. Teraz teammate leci, próbuję strzelić, ale enemy ładnie wybija piłkę. Teraz jestem sam w def. Mój teammate demuje. Enemy sobie podaje. I enemy mi oddaje piłeczkę, ale ja trochę za długo z nią gram. Jeszcze się pomyliłem i zrobiłem jakiegoś dziwnego reseta, mega niepotrzebnego. Mój teammate mi wziął setkę, ja na zerze boosta. A, trochę dziwnie to przybijam. Mój teammate fajnie, jeszcze spróbuję bumpować, ale niepotrzebny bump. Teraz przebijam za enemy i mój teammate bumpuje bardzo ładnie. 1-0. Teraz idziemy do kolejnego kick-offa. Piszę mojemu teammate'owi, żeby zrobił fake'a. No i on robi dziwnego fake'a. Ja nie trafiam w setkę, może bym to obronił jeszcze i nie obroniłem. 1-1. Trochę moja wina, no. Gdybym trafił setkę, to by było. Teraz mu piszę, że znowu fake. I mu to puszczam, on niestety nie zrozumiał. On tutaj próbuje to jakoś zreadować, ale nie udało się. Bardzo głupie w ogóle podlecenie. A 50 zbite, bumpik. Czekam na setkę. Teraz puszczę mojemu teammate'owi, on nie trafia. Tu się coś odbija jakoś dziwnie. Ja teraz podlatuję 50, wygrane 50. Enemy sobie bierze piłeczkę. Ja rotuję, 20 boosta. Przebijam wave dash na ścianie. Spróbuję. Chciałem podać, ale mi nie wyszło. Teraz flick nieudany bardzo. Strasznie nieudany. Teraz kleję piłkę. Mój teammate jest już za mną i znowu nieudany flick. W tym meczu totalnie mi flicki nie wychodziły. Teammate mi podaje, ja to staram się jakoś readnąć.
A teraz mojego teammate'a przebijają. Znowu mu chcę podać, ale on ciągle rotuje. A może i to dobrze, nawet teraz ja oddaję jakiś taki średni strzał. Mój teammate też się z nimi jakoś tam bawi z ściany. Oni to przybijają na raz. Ja się staram skleić, ale to pinczuję do swojej bramki. Na szczęście mój teammate no nic nie zrobił właściwie. Ja teraz ładne przebicie. Taki no, świeży challenge nad enemy, bo nie dał rady. Nad nim byłem. I teraz jedziemy do kick-offa. Piszę mu, że jest fake, no ale przypomniałem sobie, że on nie umie zbyt fake'i. I teraz save'ik fajny. Lecę. No, cieszyłem się, nie powiem. Wleciał fajny save'ik. Teraz mój teammate demuje, kleje sobie piłkę i kolejny nieudany flick. A ja rotuję od razu, mój teammate fajnie to wybija. Ufam mu. Na spokojnie, tu sobie to tak fajnie łapię. I teraz trzymam, patrzę, czy nikogo nie ma, flikuję. Zbieram setkę. Lecę od razu do mojego teammate'a. On to daje na raz, ja zbieram setę. Enemy jakoś dziwnie strzelił na corner. Ja fajnie przebijam jednego, ale niestety on idealnie jeszcze podskoczył. Teraz oni to oddają znowu. Ja spróbuję jakiegoś aeriala, ale niestety nie wyszło. Teraz znowu flick, ale tym razem mnie świeżo challenge'ował. Teraz jadę, jestem pod piłką i ty znowu głupi skok bardzo. Przez to jest stracony gol. Bo no co, zmyliłem mojego teammate'a. Sam nie trafiłem w piłkę i się też zmyliłem. Zepsułem. Teraz lecimy do kolejnego kick-offa. Przegrany kick-off, ale mój teammate demuje enemy, więc jest nieźle. On nie ma sety, jeszcze do tego boost strajfuje. On nie trafia w piłkę. Ja próbuję, ale on mnie ładnie, bardzo ładnie mnie wave dashuje. Spróbuję jakiegoś szpontu na ściance, ale niestety nie udało się. Na backward piłka poleciała, tu wave dash, żeby nabrać tempa. Próba jakiegoś bumpa. Mam setkę, lecę mid, ufam mojemu teammate'owi, że się nie da przebić. Teraz wiem, że się nie opłaca, więc teraz leciałem na dół, trochę ich sfejkowałem. I teraz spróbuję jakiegoś pasa, ale no oni ładnie to wyskatowali. Tutaj enemy mi zabrał setkę, lecę na zero booście, wybijam. Mój teammate mnie niestety bumpuje. No i tu się karamba podziała, ale na szczęście mój teammate jeszcze świeżo tam bronił. Tu zbieram seteczkę i mój team, enemy mnie przebija.
Fake, mój teammate fajnie wyczuł, że ja fejkuję. W pierwsze wleciał. Ja backflipłem niestety, no ale nawet na lepsze wyszło. Tu sobie jakoś tak do ściany przebijam na setkę i próbuję to skleić, ale niestety za bardzo na przód mi się wzięła piłka. Teraz piszę mojemu teammate'owi, żeby on poleciał. Fajnie, lecę sobie po setę. Tu bumpik jakiś. Oddanie piłki od enemy. Próba jakiegoś acrossa, ale mega nieudanego. Jeszcze jakiś grant chciałem zrobić, ale mój teammate też tu był. I co? Ja tutaj nieudany wybicie i dostaliśmy gola w dupę. I po meczu. Przechodząc do następnego spotkania, natrafiliśmy na podobny dość elo. Tutaj ADHD się wykazuje i moje machanie kamerką i klikanie kwadratu. Teraz próbujemy podlecieć do kick-offa. Fajnie to nawet wyjdzie z tego, co pamiętam. No nawet fajnie wyszło, biorę setkę sobie z cornera enemy. Mój teammate świeże przebicie, trochę ryzykownie, bo był lasem, ale ładnie teraz mi podał. Ja to wyczułem, że on po to nie skoczę i uderzam na 1-0. Ładnie pod popę. Ciężki strzał do obronienia na tą rangę, ale dało się. Także 1-0. Teraz piszę mojemu teammate'owi, że fake. Nie wiem, czy on to zrozumie, ale ryzykuję i fajnie, oni też fejkują. Teraz mój teammate przegrywa kick-offa. Ja to jeszcze próbuję, ale on to tak leciutko strzelił. Nie spodziewałem się tego totalnie. I no przegraliśmy kick-offa. Szkoda. Szkoda. No obroniłbym tak, no, tak nie poleciał. Ale byłem pewien, że no Diamant 2 już trochę szybciej to uderzy. Teraz tak, lecimy do drugiego kick-offika. I teraz lecimy. Fajny pinczek. Mój teammate jest za mną, więc ja postanawiam to jakoś tak skatować. Fajnie to katuję. Jeszcze tutaj próba cut, też bardzo ładne przebicie. Próba bumpa. Szukam bumpa, że mój teammate tutaj to zrobił, ale jak się okazuje, ten jeden jeszcze to broni. Mega ładna obrona ogólnie. Ja tutaj jeszcze do siebie samego i tutaj niestety dostałem demo. Nie chciałem jechać po setkę, bo nie wiedziałem, czy mój teammate da radę, na szczęście dał radę, ładne przebicie, świeże. Taki challenge'ik na raz. Wiedział, że ja jestem za nim, więc challenge'ował i mega ładnie to zrobił na 2-1.
Teraz mój teammate fajnie stoi, ja prawie dostałem kick-offa, nie trafiłem. Fajne dwa wave dashe, które nabrały mi mega dużo prędkości. I tutaj znowu fajny challenge w powietrzu. Bardzo ładnie, mój teammate też ładnie broni. Fajnie, ja tutaj niestety wave dasha misnąłem. I teraz oddalam się do def. Mój teammate fajnie bierze, ale niestety enemy jumpuje. Ja próbuję jakoś to readnąć, ale niestety nie weszło. Tu jeszcze próba pincha. I to puszczam, bo widzę, że mój teammate leci. Szybko rotuję z speedflipkami takimi dziwnymi. Mój teammate prawie strzela gola. Enemy się kłócą tu. Ja próbuję fejkować, nie wyszło, więc przebijam do ścianki. No i zostaję przebity. Teraz mój teammate fajnie wprowadza akcję, przebija jednego i spróbował podać do mnie, co się w miarę udało, ale ja niestety zostałem świeżo challenge'owany. Teraz ja się znowu na nim odgrywam i go znowu challenge'uję. Mój teammate fajnie gra na czas, żebym sobie wziął setę, ale ja jestem głupi i niestety tak nie zrobiłem. On prawie strzela. Ja próba pasa do teammate'a, ale nie zgraliśmy się trochę. Fajnie przebił jednego, powiedzmy. Teraz enemy przebija to. Ja próbuję sobie w powietrze to wziąć. I tutaj niby, ale zrobiłem glitch reseta niestety. Więc szkoda, bo raczej byłby gol. Gdyby nie glitch reset. I teraz fejkuję pierwsze. Biorę setkę. Nie trafiłem, teraz znowu setkę. Czekam, aż mój teammate wjedzie na raz, nie chcę double commitować. Czekam, aż on może bumpnie, może zrotuje. Fejkuję w pierwsze, bo jestem lastem, bardzo ładnie to zauważyłem, że jestem lastem, więc się nie opłaca. I teraz no niestety, ale ten enemy to ma autyzm, szczerze mówiąc. No nie trafia po prostu. Teraz biorę setkę i kolejny rejumpik, tu próba jakiegoś reada sfejkowana, bo nie trafiłem. Teraz piszę mu, że mam to, próbuję go, no tutaj już zbyt dużo próbowania bumpowań, trochę głupie. Teraz wave dashyk, mój teammate prawie strzelił. On mu podaje ładnie, gdyby było im, to by było ładne. Mój teammate teraz przebija na raz, niby oddaje, ale jednak tam jest. Teraz przebijam na raz ryzykownie, bo byłem lastem. Teraz jeszcze taki backflipik. Na raz kolejny wjazd. Dostałem bumpa, jeszcze chciałem, ale postanowiłem, że lepiej zrotować. Rotuję sobie na stop boosta, podskakuję do takiej łatwej piłeczki. Tu lag był, nie wiem czemu.
Teraz fajnie sklejam, no jednak nie sklejam. Bardzo niefajnie się odbiło. Znowu mam laga. I teraz mamy akcję ofensywną. Oni to przeciwnie przebijają. Ja fajnie rotuję sobie posetkę, a on to strzela i jak ja zobaczyłem powtórkę, to się zdziwiłem, że takie coś wpada na diamencie 1. No to jest dziwne. Mega lucky shot, tak szczerze, nie? Dobra, teraz followuję kickoffa, hard followuję. A nie, nie hard followuję jednak. Teraz on to tak nie skleja totalnie. Ja próba strzału, niestety nie weszło. Mój teammate jest tutaj już, gra pod 50. Widzę, że mój teammate leci, więc puszczam. Znowu puszczam, bo nie ma po co tutaj latać i ja strzelam. On go nie trafia i jest 4 do 1 i jest Fortnite i jest win. Przechodząc do następnego spotkania, piszę mu, że był fake. On fajnie robi, no jakby skleja. Teraz ja na backboardzie sobie bronię. No on dał ładny strzał pod popę, naprawdę ciężki strzał bardzo obrony. Praktycznie no bez szans. To jest trochę głupie, że byłem na tym backboardzie, bo widziałem, że on leci. No nie dało się tego strzelić jakby inaczej niż tak. Znaczy też ładnie zagrał w aucie, fajnie nie skontrolował. Piszę mojemu teammate'owi, że fake, on to fajnie kuma. I ja teraz staram się mu to puścić. Puszczam, on no niestety oddaje piłeczkę. Staram się mu podać, ale to weszło tak płasko. Mój teammate teraz rotuje, więc ja podskakuję do tego. Ja to podbijam. Mój teammate fajnie do tego podskakuje, przebija. Ja rotuję, oni nam to oddadzą. Mój teammate jeszcze tam próbuje bumpować. Fajnie wybumpował jednego. Przez co ja sobie biorę piłkę, nie biorę piłki, bo nie trafiam w piłkę. Teraz walczę o save'a, on nie trafia, wali głową w słupek. Szukam bumpa. Nie udało mi się zbumpować, więc czekam na setce. Biorę setkę. Czekam na ruch przeciwnika, przebijam na raz. Taki jumping do dołu. Teraz mój teammate fajne przebicie, na dłuższy słupek niestety to nie weszło. Demo na przeciwniku. Podbicie do góry, ja do tego skaczę. Fajnie. Staram się podać teammate'owi, ale on już niestety zrotował lekko. I teraz on próbuje zrobić akcję ofensywną. Niestety mu nie wychodzi. Przebija do mnie, ja uderzam na dłuższy słupek i jest 1 do 1. Fajna akcja, fajnie nam to wyszło. Mega ładnie.
Następny kick-off. Ja piszę, że mam, próbuję. No niestety zepsułem kick-offa. Ale mój teammate robi Mastiego pod nimi. Zdziwiłem się trochę, jak zobaczyłem tą powtóreczkę, bo bardzo fajnie to skleił. Tak po ziemi mu poszło. Mega ładny Masti. Może no i nie taki Masti, fajny Masti, że Masti zaleci 140, ale ładny Masti. Teraz ja lecę do kick-offa, piszę mu, że podaję. Tak samo też podałem. Trochę mu podbiłem, zepsułem, bo on miałby fajnego setupa, ale właśnie nie wiedziałem, czy enemy nie będzie dobiegał pierwsze. Rotuję na 12 boosta, jestem. Tutaj sobie dodaję sam do siebie, ale taki sraczkowaty ten setup był. Nic się z tego nie dało zrobić. Wave dash, tutaj rotuję przez paliki do setki. Fajnie. Podbijam do siebie samego, nad nim, do siebie, dalej ciągle. Teraz 50, zbijam i nad nim, ale oni to ładnie tutaj kleją jeszcze się bronią. Jest ciągle 2-1. 3 minuty do końca. Ja tutaj fejkuję w pierwsze, przebijam, daję w bok, nie do enemy. Ładnie to zrobiłem, żeby tego nie skleił. Mój teammate teraz, no niestety dostał demo. Ja lecę po setkę, ale jednak zwróciłem się. Dobrze, bo może by strzelił opena, a tak to nie trafił. Znaczy i tak, no nie trafił, ale może by trafił, nie wiem. Teraz mój teammate strzela 50, jeżeli się nie mylę. Jeżeli się nie mylę, to 50. Ale nie wiem, no po prostu ładnie, ładnie trafia na 3 do 1. I teraz tak, widzę, że już nie będę zbierać na setce, więc jadę do swojej setki. Teraz tak, to leci pod popę, jednak nie, bo mam autyzm. No tu się dzieje wylewnia gaming. On ma autyzm, ja mam autyzm. Chciałem strzelić jak najbardziej w prawo, ale nie wyszło. Teraz mój teammate fajnie przebija, trochę im oddaje piłkę, niepotrzebnie, bo miał czas, ale ładnie. Teraz Pinczyk szuka bumpa, niestety nie trafił, ja też tak średnio, ale jeszcze na szczęście tak wymusiłem ruch. Powiedzmy, on to readuje do def, fajny readzik dla nas, ale nie dla nich. Mój teammate, ja fejkuję, on leci, ja fejkuję, mój enemy mi bumpuje i jest gol. Ten mecz to był wylew totalny każdego, i mnie, i mojego teammate'a, i wszystkich właściwie. Ale myślę, że fajny meczek, fajny odcinek. Jeżeli wam się w ogóle odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subika, napisać komentarze, bo ostatnio pod ostatnim odcinkiem było chyba 10 komentarzy i zrobiło mi się mega miło. Chyba, no dużo osób napisało o montażu, że fajny, tylko na przykład więcej cięć, więcej, że muzyczkę dodać w tym odcinku, że z muzyczka możecie napisać jeszcze coś, co jest źle, że za dużo gadam, za mało, za mało cięć. I co, życzę wam miłego dnia.